Przyjemność prowadzić, nieprzyjemność, ponieważ jest to machina, przy której naprawdę trzeba się trochę spocić, zmęczyć i lepiej zejść jej z drogi. Oto i on. Jest to samochód, nazwijmy to ciężarowy, ale tak naprawdę osobowy, służący do przewozu osób. Jest to machina rosyjska, gniocja, nie łamiocja. Jeżeli ma wypadek, to meldują o tym ci, którzy robią cotygodniowy przegląd samochodów w garażu. Mówią: ej wodzu, ty musiałeś coś rozjechać. O, pewnie tak, to chyba jakiś samochód osobowy. To jest właśnie ta machina. Wsiądźmy do środka, zaprezentujmy możliwości, właściwości techniczne. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w środku dziewczyna jest na wyposażeniu. <laughs> Dzień dobry, szefie.
Cześć.
Co to za wóz?
ZiU 157, który ci opowiadałem.
Wczoraj mi odpowiadałeś, ja już zapomniałem, bo wczoraj grała Argentyna z Niemcami i wiesz, rozjechali Argentynę tak jak my za chwilę rozjedziemy coś tam na polu za zamkiem. Ale konkretnie, bo tu są ludzie, którzy wczoraj oglądali mecz zamiast patrzeć na nas. No i co z nimi zrobimy?
Największy potwór chyba, największą ciężarówką radziecką był Kras. To jest po Krasie drugi w kolejności ZiU 157, służący do przewożenia ciężkiego sprzętu. W przypadku na przykład wojsk przeciwlotniczych, opelotki, luf armatnich i tak dalej, dodatkowych na pace. Ten akurat egzemplarz służył jako ciągnik artyleryjski do ciągnięcia armaty 76, kaliber 76 mm. ZIS-3, zawód imienia Stalina 3. Posiadamy taki egzemplarz wojenny z 1943 roku, no niestety tu żeśmy nie mogli go pokazać i jest prezentowany w Muzeum PRL w Rudzie Śląskiej.
Muzeum PRL w Rudzie Śląskiej, ale także Skansen Górniczy Królowa Luiza. To tam właśnie można zobaczyć wasz sprzęt.
Tak, tam można zobaczyć nasz sprzęt. Takich skotów znacznie więcej, 4 sztuki. Dwa BRDM-y, samolot, parę armat, parę działów, masę młodych ludzi, którzy pasjonują się historią. Potrafią oni opowiadać, oni tej historii uczą się tam. Na rzeczywistym przykładzie techniki wojskowej, na rzeczywistym przykładzie. Praktycznie rzecz biorąc, oni nie przychodzą tam się uczyć. Oni po jakimś czasie, bawiąc się tym sprzętem, dopiero się orientują, ile wiedzą na ten temat.
A co moglibyśmy wiedzieć na temat ZIŁa? Do jakich zadań był wykonywany? Do dowozu ludzi na front, czy sprawy sztabowe na zapleczu? Jak był wykorzystywany ten samochód?
Ten potwór, nawet nie samochód, tylko
No to się